Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy filet z kurczaka nadziewany, smażony oczywiście. Potrzebować będziemy jeden duży filet z kurczaka, no nie wiem, niewielką ilość koperku, pięć deko sera żółtego, ząbek czosnku i jedną łyżkę majonezu. Ser, czosnek zetrę, dodam do majonezu koperek, sól i pieprz, a filet należy przekroić na pół i bardzo dokładnie filet rozbijamy i później będziemy mieli dwa kotlety. Będziemy panierować w rozmąconym jajku, bułce tartej i smażyć na rozgrzanym tłuszczu. Teraz filet dokładnie rozbijam, a tak jak wspominałam, ser, czosnek ścieram do majonezu, koperek posiekam. Filet już mamy przygotowany. Oprószamy solą i pieprzem. Do nadzienia również dodajemy trochę soli i pieprzu i mieszamy czosnek, ser i majonez oraz koperek. I smarujemy filet. Rozprowadzamy po całej powierzchni. I będziemy zanurzać w jajku i obtaczać w bułce tartej. Jajko również doprawimy solą i pieprzem i należy dokładnie pomieszać. Będziemy smażyć w dużej ilości tłuszczu na zmniejszonym płomieniu, ponieważ mięso musi się przesmażyć. Tak, jajko mamy przygotowane i teraz filet składamy na pół I zanurzamy w jajku i w bułce tartej. I dajemy, tak jak już wspominałam, na rozgrzany tłuszcz, dociskając. Będziemy chyba smażyć pojedynczo, ponieważ mam dosyć małą patelnię. Tak, i tak przygotowany kotlet, tak już dajemy na rozgrzany tłuszcz i smażymy. Tak to wygląda w dużej ilości z jednej i z drugiej strony. I tak oto filet z kurczaka mamy usmażony. Zdejmujemy na ręcznik papierowy, aby się pozbyć nadmiaru tłuszczu. Jest on gorący. Tak wygląda w przekroju filet z kurczaka nadziewany. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Filet z kurczaka nadziewany.